Postanowiłem sprawdzić tam, gdzie nikt inny nie sprawdzi. I nie to, że sugeruję, że inni są leniwi.
O Jezu. No. Dobra. Przecież to tylko do wstępu. Bez przesady. Nie będę ćwiczył. To jedna z najbardziej przeciągniętych recenzji w historii tego kanału. OnePlus jest na moim nadgarstku od połowy czerwca, kiedy zastąpił recenzowanego chwilę wcześniej Watcha pięć od Huawei. Przewinął się więc w dziesięciu recenzjach, jakie po drodze opublikowałem, a wasze oczy jak zwykle wykazały się bystrością, bo w komentarzach raz po raz pytaliście, jaki to model, albo już wiedzieliście, co mam na nadgarstku. Recenzje smartwatchy nie są u mnie zjawiskiem częstym, tak samo zresztą jak jednoznaczne deklarowanie już w tytule, że coś jest najlepsze, bez znaku zapytania, bez cudzysłowu. I to jest swego rodzaju precedens, który dla tego zegarka postanowiłem jednak zrobić i nie ja jedyny. Bo tutaj nie ma co dorabiać ideologii, silić się na jakieś metafory. Po tych niemal dwóch miesiącach wnioski mam takie, że w praktyce, tak na co dzień, ten zegarek ma w zasadzie wszystkie najpotrzebniejsze funkcje, wszystko, czego potrzebujesz, nie chcąc robić z zegarka centrum dowodzenia światem i nie musisz być gotowy na niemal każdy scenariusz. No więc nie, tu nie ma wszystkiego dla prosów, ale jest w zasadzie wszystko dla tych tytułowych normalsów. Trójka wymaga jedynie wypunktowania pojedynczych braków, by każdy z Was podjął świadomą decyzję, a co istotne, nie bawiono się tu w żadne technologiczne konwenanse, bo ten zegarek nie puszcza oka do sadowników, nie stoi w rozkroku. Posiadacze iPhone'ów muszą obejść się smakiem, bo iOS nie jest tu obsługiwany i chyba dobrze.
Bo wbrew pozorom to skupienie się na jednej platformie wiele ułatwia w kontekście tego, co smartwatch potrafi, na ile jest niezawodny, a przede wszystkim pozwala uniknąć nieporozumień na linii klient i producent. Wear O S, pod którego kontrolą pracuje Watch trzy, jest kompatybilny tylko z Androidem i dotyczy to również jego najświeższej czterdziestotrzy milimetrowej wersji, czym no była nieco zawiedziona moja żona, której akurat ta mniejsza odmiana wpadła w oko. No ale cóż, Apple Watch jej nie podpasował, Smart Ring też mimo początkowego entuzjazmu z tego wyścigu odpadł, dlatego będziemy szukać dalej. Przemyślenia dotyczące OnePlusa zacznę od tego, czego tu nie znajdziecie, żeby potem móc przejść do jego jednoznacznie mocnych stron. Ważny jest kontekst ceny, gdzie bez względu na sklep nie zapłacicie za niego obecnie więcej niż tysiąc trzysta złotych, co plasuje go raczej w segmencie smartwatchy przystępniejszych cenowo. I właśnie patrząc przez ten pryzmat łatwiej jest zaakceptować, że nie ma tu obsługi karty eSIM. Trzeba mieć świadomość tego braku i wynikającego z tego łańcucha zależności. Nie jest to więc opcja dla tych, którzy chcą telefon zostawiać w domu, ale dalej chcą mieć możliwość wykonywania połączeń bądź streamingu muzyki z zegarka bez potrzeby zapisywania jej offline w jego pamięci. Z tego powodu to nie byłaby opcja dla mnie, ale przy tym przyjazność oprogramowania, o czym powiem później, powoduje, że osobom, dla których ta kwestia nie jest tak ważna, nie jest kluczowa, łatwiej będzie ten brak skompensować, a jest to w zasadzie najgłośniejszy brak w tym modelu. Brak, który jest jednocześnie pierwszą z rzeczy, na której buduję narrację tego filmu, że to smartwatch dla normalsów i to słowo będzie się jeszcze w tym filmie przewijać, bo choć przydatność wirtualnej karty SIM jest sygnalizowana jako coś wartościowego zarówno przeze mnie, często też przez widzów, to równie często w tej samej sekcji komentarzy pojawiają się wpisy, że dla wielu ta opcja jest przerostem formy nad treścią, niepotrzebnym luksusem, za który często trzeba dopłacić i który skraca czas pracy zegarka na jednym ładowaniu. To jest właśnie ten głos normalsów. To też pokazuje, jak łatwo słuchając głosu innych można wyciągnąć błędne wnioski dla siebie, gdzie ocena danego urządzenia może zależeć od funkcji, z których nigdy nie skorzystacie, albo po prostu kiedy nie przywiązujecie w takim stopniu wagi do detali jak inni. Przykładem tego detalizmu, dla jednych ważniejszego, dla innych mniej, jest drugi, cichszy brak, czyli sposób ładowania bazujący na wielopinowej ładowarce. Rozwiązaniu prostszym, tańszym w produkcji, ale bardziej prymitywnym niż stosowane w droższych zegarkach różne odmiany ładowania indukcyjnego. Obiektywnie przy tym trzeba powiedzieć, że jest mniej wyrafinowane, wymusza umieszczenie zegarka na ładowarce w konkretnej pozycji, przez co nie robi się tego tak bezwiednie jak w Apple Watchu czy Huawei'ach.
No ale działa sprawnie, szybko i skutecznie, choć brakuje mi tu szerszej dostępności akcesoriów, które wzorem zegarka od Apple pozwalałyby ładować go na biurku czy na szafce nocnej w bardziej estetyczny sposób. I to są oczywiście jakieś pojedyncze rozwiązania, ale ogólnie wybór tego typu akcesoriów jest znikomy. Na tym etapie została jeszcze jedna skaza do przekazania, kompletnie nieoczywista, która dla większości z Was będzie nieistotna, ale akurat dla mnie okazała się zaskakująco ważna. Otóż OnePlus regularnie wykładał się na liczeniu kroków podczas spaceru z wózkiem, kiedy ręka z zegarkiem spoczywała na rękojeści, a że akurat na tym etapie życia spacerowanie w ten sposób jest moją codziennością, no to niestety tutaj muszę zapisać minus. To swoją drogą bardzo ciekawy sposób porównywania, który wypłynął kompletnie przypadkiem, gdzie będąc na urlopie w Szwecji miałem ze sobą zarówno smartwatch Huawei'a oraz OnePlusa i ten pierwszy nie miał z tym problemów. W każdym razie z perspektywy rodzica Watch trzy jest pod tym względem upośledzony, natomiast zaznaczam, że to jedyna skaza w tym obszarze, bo w każdym innym, typowym scenariuszu naliczanie zarówno kroków, jak i łapanie sygnału G P S działało bez zarzutu, a skoro powiedziałem, że ten brak jest tym ostatnim, to narzekanie w tym miejscu się kończy. Moje przekonanie, że trójka ma mocne karty, wynika między innymi z tego, jak wygląda i jak została wykonana, bo o ile w przypadku telefonów Chińczycy eksperymentują z kolorami, z fakturą obudowy, co osobiście nie do końca mi odpowiadało i zwracałem na to uwagę przy recenzji OnePlusa trzynaście, tak tutaj naprawdę dostajemy kawałek bardzo klasycznie wyglądającej elektroniki. Ten zegarek jest gdzieś pośrodku między projektami subtelniejszymi, a tymi bardziej dosadnymi, jak ostre, zdecydowane linie proponowane choćby w Huawei G T pięć Pro. Trójka względem tamtego modelu jest ugrzeczniona, pojawia się mocniejszy chromowany akcent na ściance po prawej stronie przycisków, a z drugiej mamy już szczotkowane aluminium. Uzyskano tu bardzo udany kompromis między sportem i lifestylem i szczerze mówiąc, jak dotąd żaden inny zegarek nie zwracał na siebie uwagi moich znajomych tak skutecznie jak ten. Oczywiście ekran zdradza, że to smartwatch, ale wszystko inne to już klasyczna, tradycyjna forma i to właśnie ona przyciąga uwagę. Srebrna, nieuciekająca w ostre krawędzie pogrubiona koperta, do tego idealnie płaska tafla szafirowego szkła, którą okala tylko minimalnie wystający ponad tę powierzchnię aluminiowy kołnierz z tłoczoną skalą podziałki. Osobiście lubię taką estetykę, ale też z takiego czysto praktycznego punktu widzenia łatwiej taką płaską powierzchnię zabezpieczyć. W pancerniku znajdziecie szeroką listę tego typu akcesoriów, a ich wybór nie ogranicza się tylko do ochrony ekranu.
OnePlus jest rozsądnym wyborem również z tego względu, że nie udziwniono systemu mocowania pasków, tylko użyto dość popularnego systemu Quick Release o rozstawie dwudziestu dwóch milimetrów. Dzięki temu alternatywnych pasków na rynku jest cała masa, a ich wymiana będzie prosta, przez co łatwo zmienić charakter zegarka ze sportowego na bardziej gabinetowy. Ja podczas testów korzystałem jedynie z fabrycznego paska sportowego, jest odrobinę szerszy niż w typowych smartwatchach, choćby w Apple Watchu, przez co no miałem takie poczucie, że jakoś przyjemniej przylega do ręki, a dodam, że jestem osobą, która śpi ze smartwatchem, więc ten kontakt ze skórą jest permanentny i przez cały ten czas nie stanowiło to problemów. Tutaj od strony materiałowej, mając na uwadze cenę, naprawdę dostajemy bardzo uczciwy wykonany kawałek elektroniki. Wpisuje się w to również wyświetlacz, duży, czytelny, z odpowiednio wysoką rozdzielczością, choć oczywiście da się dostrzec pojedyncze piksele, a do tego obsługuje Always On Display. Jako całość to złoty środek między jakością a wydajnością akumulatora, bo wartości deklarowane przez producenta pokrywały mi się z rzeczywistością i faktycznie, jeśli korzystałem z niego intensywniej, mając na myśli przede wszystkim treningi wraz z muzyką na słuchawkach plus włączonym Always On Display, to te trzy dni były absolutnym minimum. Czyli generalnie można powiedzieć, że sufit Apple Watcha Ultra dla tego zegarka jest dopiero podłogą, bo w praktyce, kiedy wyłączyłem ciągłą aktywność ekranu, a treningi stawały się nieregularne, wtedy pięć dni stawało się normą, a podejrzewam, że przy aktywniejszej pracy nad uprawnieniami aplikacji co do lokalizacji i powiadomień, ten wynik byłby jeszcze nieco lepszy. Nie jest to co prawda rynkowy lider, ale śmiało można mówić o solidnym standardzie. Tak jak powiedziałem na początku, bez dorabiania ideologii i bez silenia się na metafory. Od strony oprogramowania to w zasadzie pełny pakiet. Płatności zbliżeniowe wspiera kompleksowo, więc jeśli macie już podpiętą w telefonie kartę, to bez problemu zduplikujecie ją również na zegarku, bez żadnych kont przedpłaconych. Z płatnościami nie ma też problemu, jeśli zegarek nie ma połączenia z telefonem. Pod tym względem to w pełni autonomiczne urządzenie. Skupienie się na Androidzie ma tę zaletę, że aplikacje, które tu dostajemy, działają w pełnym zakresie ich możliwości. Wybrzmiewa to choćby przy wiadomościach, gdzie możemy zarówno odczytywać, jak i wysyłać wiadomości głosowe, skutecznie je dyktować, czy również odczytywać przesłane nam zdjęcia. Podobnie wygląda to w przypadku WhatsAppa. Z kolei w odniesieniu do wirtualnej karty SIM ważne jest, że zarówno aplikacje Spotify, jak i YouTube Music pozwalają wygodnie zapisać muzykę w pamięci zegarka, więc nie ma potem problemu z jej słuchaniem podczas treningu, jeśli telefon zostawicie w domu. Co ważne, OnePlus swobodnie łączył mi się z różnymi słuchawkami, nigdy nie sprawiał pod tym względem problemu dzień w dzień, dając poczucie, że oprogramowanie jest jego mocną stroną.
Działa tu również asystent Gemini, co znacznie rozszerza sposób jego wykorzystania. Mając na uwadze, że zegarek mamy najbliżej siebie, to o ile z głosowej formy asysty na telefonie korzystam raczej rzadko, tak tutaj działo się to całkowicie naturalnie. Łatwo zadać na szybko jakieś pytanie, by po chwili dostać odpowiedź zarówno w formie pisemnej, jak i głosowej. Kiedy jest najbliższy mecz reprezentacji Polski w piłce nożnej?
Polska zagra z Holandią w czwartek o godzinie dwudziestej czterdzieści pięć.
Wbudowany tu głośnik jest przy tym wystarczająco donośny, żeby korzystało się z niego ok. Mówię ok, bo w warunkach miejskich przy rozmowach telefonicznych musiałem już nieco przybliżać rękę z zegarkiem do ucha. Brakowało wtedy kilku decybeli, ale jednocześnie przyznaję, że mimo dość typowej lokalizacji tego głośnika nieco pod spodem koperty, zaskakująco ciężko było mi go przysłonić, tak jak czasami zdarzało mi się to przy Watchu pięć od Huawei. Cały interfejs systemu jest minimalistyczny, raczej płaski, znany z czystego Androida. Nie wzbudzał we mnie jakichś większych emocji, jest czytelny i prosty w odbiorze, a ponadto jako całość zegarek działa na nim po prostu sprawnie. Tutaj gdybym miał zrobić jakąś indywidualną wrzutkę, to bardziej podoba mi się wygląd oprogramowania zegarków Huawei, które niby jest podobny, to jednak w kilku miejscach potrafi wyglądać dojrzalej. I nie wiem, czy to efekt użycia gradientów w kilku miejscach, może czcionki, tła aplikacji i kształtu ikon. Tak jak powiedziałem, to takie osobiste spostrzeżenie. Co do treningu. Lista dostępnych aktywności jest szeroka, natomiast w tym miejscu wyświetlam te kluczowe, wylistowane przez producenta. Korzystałem jeszcze z treningu siatkarskiego, ale robiłem to tylko na potrzeby testu zarówno wytrzymałości paska, jak i pomiarów, jakie mi zegarek zbierze. Natomiast no, tak na co dzień nie wyobrażam sobie, by grać z nim na nadgarstku. Akurat siatkówka jest wyjątkowo wredna dla elektroniki ubieralnej. W każdym razie poza historią z liczeniem kroków przy spacerze z wózkiem, to dla takiego typowego, niezafiksowanego na każdy najmniejszy detal treningu użytkownika OnePlus moim zdaniem w zupełności wystarcza. Zapisy odległości z G P S-u były porównywalne zarówno z Huawei'em, jak i Apple Watchem, naliczane kroki również i to samo mogę powiedzieć o odczytach parametrów ciała, gdzie odchylenia były marginalne, bez jasnego wskazania, które urządzenie jest tym referencyjnym, bo takiego raczej nie mam. Kiedyś, co prawda, robiłem porównania pomiaru tętna między zegarkiem od Apple i ciśnieniomierzem. Wtedy faktycznie wyniki były podobne, więc można powiedzieć, że to on jest dla mnie jakimś tam punktem odniesienia. Niemniej dla mnie w smartwatchu kluczowe jest wyłapywanie takich indywidualnych zmiennych i jeśli korzystam z jednego urządzenia, to nie interesuje mnie, że względem innego wyniki miałbym śladowo inne, a właśnie z takimi śladowymi różnicami mamy tutaj do czynienia.
Tak czy inaczej OnePlus z perspektywy normalsa dostarcza aż nadto informacji. Dedykowana aplikacja jest utrzymana w podobnym klimacie wizualnym do systemu zegarka, a o tym normalsie ponownie wspominam dlatego, że choć dostajemy tu sporo informacji cząstkowych o samym treningu, to względem Huawei nie ma tu na przykład tak zwanego wirtualnego partnera, gdzie w trakcie biegu dostajemy komunikaty o tym, czy nasze tempo jest lepsze od dotychczasowej średniej i czy nasz rywal jest za czy przed nami, co czasami potrafi motywować. Podobnie zresztą sytuacja przedstawia się od strony planów treningowych, których w OnePlusie nie ma, natomiast u Huawei, co prawda za dopłatą, są dostępne. Wtedy realizując je możemy pracować nad swoją kondycją. U mnie z nią akurat jest obecnie no tak sobie, co pokazał sam OnePlus, bardziej regularnie spaceruję niż biegam. Natomiast tu dobrym przykładem jest Piżu, który z tego co wiem swoją obecną formę wypracował przy pomocy planów treningowych wbudowanych w Garmina, więc to może być realna wartość dla tych bardziej zdeterminowanych. I to jest kolejna różnica, którą docenią prosi, ale dla normalsów może być mimo wszystko kolejnym nieistotnym dodatkiem, do którego niekoniecznie będą chcieli dopłacać, skupiając się na tym, co w standardzie i nieco mniej proaktywnie dostarczy właśnie ten zegarek. Natomiast to wszystko u mnie sprowadza się do jednej prostej konkluzji. Ten smartwatch łatwo polecić szerokiemu nurtowi użytkowników, bo nie zabija ceną i mało jest tu tego technologicznego małego druczku, a dużo użytkowej przyjemności oraz swobody. Solidna bateria jest, duży, czytelny ekran jest, płatności są, są też wibracje, o których nie wspomniałem, subtelniejsze niż w Huawei'u, co w zegarku stanowi dla mnie dodatkową wartość. Ponadto rozbudowane wsparcie dla odczytywania i redagowania wiadomości wprost z zegarka, asystent A I na nadgarstku, no i na koniec solidne monitorowanie parametrów naszego ciała zarówno tak na co dzień, jak i podczas treningu. To wszystko tutaj jest. Z perspektywy androidowca to więc wybór bezpieczny, również estetycznie i choć nie ma tu ogromnego wyboru wersji kolorystycznych, to są te dwie najpopularniejsze, które pokryją potrzeby estetyczne większości z Was. Podzielcie się swoim zdaniem na jego temat. Jestem też ciekawy, na ile eSIM jest dla Was ważny, więc może to dobra okazja, by policzyć szable. Określcie się w komentarzu, na ile ta funkcja jest dla Was ważna. Możecie też zaproponować jakieś alternatywne opcje, jeśli uważacie je za wartościowe w podobnym budżecie, a do komentarza dodajcie hashtag normalny zegarek, żebym wiedział, że oglądaliście do końca. I na dziś to wszystko. Jeśli ten film Wam się spodobał, a nie subskrybujecie jeszcze kanału, to zachęcam, by to zrobić oraz zostawić łapkę w kierunku, który podpowiada Wam serce. Do zobaczenia w kolejnym filmie, oby już w lepszej formie. Łukasz, idę po Ciebie. Czołem, moi drodzy.